Czy słyszał pan o aferze podsłuchowej?
Oczywiście, że słyszałem.
Czego ta afera dotyczy?
Dotyczy rozmów naszych prominentów.
Mhm.
Różnych spraw międzynarodowych, różnych, no, wewnętrznych, zewnętrznych.
Obnażyła ona słabość państwa polskiego, że jest to państwo przezroczyste, bo jeśli mamy dziewięć służb, które strzegą naszego bezpieczeństwa i okazuje się, że ministrów rządu można podsłuchiwać przez długi czas, no świadczy to o słabości państwa polskiego.
Mhm.
No ktoś za tym stoi, ktoś kręci jakiś swój interes i nie wiem, nie wiem, nie jest to może zamach stanu, ale dowiemy się chyba, kto za tym stoi.
Mhm.
Na pewno chyba nie służby zewnętrzne, tylko chyba ktoś tutaj w kraju.
Należy całkowicie to ujawnić, jak, jak, jak to się już ujawniło, to do końca ujawnić i tych wszystkich ministrów wysłać do pasienia owiec w góry albo do wyrębu gdzieś tam lasów.
Ludzie, którzy są odpowiedzialni za <clears throat> rządzenie naszym krajem, po prostu zapomnieli, do czego są powołani.
Czy pana zdaniem jest potrzebna dymisja rządu, czy też nie?
Absolutnie nie jest. Należy ścigać takich przestępców, który, którzy takie rozmowy nagrywają.
Mhm.
W normalnym kraju mam wrażenie, żeby no jest to zamach stanu. Ja to tak określam.
Czyli rozumiem, em, działania, które były prowadzone przez prokuraturę i A B W w siedzibie tygodnika Wprost, były niezgodne z prawem, tak?
To, to znaczy, no pan to interpretuje, że były niezgodne sprawy, były zbyt agresywne. Można to było załatwić legalnie, formalnie, zapraszając e, e, ludzi z, z wprost do prokuratury czy do A B W.
Mhm. Pańskim zdaniem, czy jest potrzebna dymisja rządu, czy też nie?
Znaczy, no, moim zdaniem yy, tak yy, głębokie uchybienia w zakresie bezpieczeństwa państwa, a przypomnijmy, że do podstawowych zadań państwa należy zapewnienie bezpieczeństwa zewnętrznego i wewnętrznego. No, w sytuacji wystawienia zagrożenia państwa na niebezpieczeństwo, no, wniosek o dymisję ma wysoki stopień uzasadnienia.
Czy działania prokuratury i A B W w siedzibie tygodnika Wprost były zgodne z prawem według pana, czy nie?
Nie. Nie, to było chyba śmieszne, wie pan, no, no, no tak się chyba nie robi, mogli to inaczej załatwić, no nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to było zgodne.
Mhm.
Może zgodne z prawem, wie pan, ale tak, tak się tych spraw się skompromitowali trochę chyba, nie?
Y, Czy działania A B W i prokuratury wewnątrz siedziby tygodnika Wprost były pana zdaniem y, zgodne z prawem, czy nie?
No nie, nie jestem prawnikiem, nie orientuję się.
Yy, jeśli one miały uzasadnienie prawne, to niemniej jednak Wydaje się, że były przeprowadzone z naruszeniem no, norm społecznych, a przede wszystkim no, wolności słowa i prawa też społeczeństwa do jak najbardziej wszechstronnej informacji. Bo nawet zakładając, znaczy zakładając, nawet jeżeli te podsłuchy były niezgodne z prawem, jak słyszymy, to też trzeba powiedzieć, że ujawnienie jednak tej, tej sprawy ma też dobre skutki, gdyż z pewnością będą podjęte działania, które wzmocnią bezpieczeństwo państwa, co ma oczywiście znaczenie dla, dla nas, dla, dla obywateli ogromne.
Tygodnik Wprost ujawnił trzy takie nagrania. Czy pańskim zdaniem Donald Tusk powinien był zdymisjonować swoich ministrów, którzy byli zamieszani wokół tej sytuacji?
No moim zdaniem ludzie są spaleni.
Mhm. Ale to znaczy ma pan na myśli, że Donald Tusk powinien w natychmiastowym trybie wnieść o dymisję rządu, czy też o, tylko o poszczególnych ministrów?
No moim zdaniem <clears throat> Donald Tusk jest szefem. Jeżeli on jest szefem, który <clears throat> nie panuje nad swoimi ludźmi, no to powinien ustąpić.
No to chyba nie ma, nie ma, nie można działać emocjonalnie, wie pan, bo trzeba się dowiedzieć właśnie, kto za tym stał, ewentualnie, no jak to wyglądało naprawdę, to, to działanie takie chyba nic by nie dało.
No myślę, że no reakcja y, powinna być no, w miarę szybka. Ja nie mówię natychmiastowa, bo z pewnością była to sprawa tak poważna. Podejrzenie o to, że, że obce wywiady mogły y, tą sprawą kierować, do końca zresztą tego na dzień dzisiejszy jeszcze chyba nie wiemy. No sprawia, że oczywiście no, premier nie może z godziny na godzinę podejmować decyzji, ale wydaje się, że już czasu upłynęło wystarczająco dużo, że jednak decyzje powinny zapadać i być no, przestrogą jednak dla urzędników państwowych, którzy są w służbie narodu.